Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was dziesiątego sierpnia, mamy koło godziny ósmej. Jak wiecie, żniwa już u nas zakończone, lecz to nie koniec materiałów, jeżeli chodzi o żniwa dwa tysiące dwudziestego. Zobaczycie może jeszcze jeden, dwa filmy włącznie z tym. I zobaczycie tutaj w tym materiale bardzo, bardzo, bardzo nowoczesne maszyny, bardzo nowoczesny kombajn. Nie chcę jeszcze zdradzać szczegółów, dlatego e, jak obejrzycie dalej, to zobaczycie, co to będzie. Jest to nowość, jeżeli chodzi tutaj o produkt tej marki, o produkt tutaj na rynku polskim. Jako ciekawostkę dodam, że jest to produkt produkowany e, na naszej ziemi, w polskiej fabryce, także myślę, że materiał będzie ciekawy. Ja udaję się w drogę, sto pięćdziesiąt kilometrów przed nami. Także co, ruszamy i do zobaczenia na miejscu. I po dwóch godzinach jazdy z małymi przygodami trafiliśmy na miejsce. E, znajdujemy się na Kaszubach, mamy tutaj e, różne górki, pagórki, także będzie, będzie to wyzwanie dla tej maszyny, którą za chwilę zobaczycie. Ja już e, akurat pakuję sprzęt i przystępujemy do nagrywania. I przed waszymi oczami premierowy pokaz najnowszego modelu kombajnu New Hollanda, model C H siedem siedemdziesiąt. Zobaczcie, jaki wielki kombajn o mocy trzystu siedemdziesięciu koni, prawie czterysta koni w takim kombajnie. To już naprawdę musi być wydajność.
Nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, czy jest dobrze ustawiony, czy nie gubi. Jak się okazuje, ziarna nie widać, czyli, czyli bardzo dobrze zbiera. I zobaczcie, dziesięć hektarów, moment skoszone.
Siemaneczko, jesteśmy już w domu, materiał dogrywam kilka dni później ze względu na to, że mieliśmy inne prace pozażniwne w naszym gospodarstwie oraz ze względu na to, że podczas przeglądywania tych plików z ogrywania kombajnu słychać jeden wielki szum, bo występowały niekorzystne warunki pogodowe. A myślę, że warto coś powiedzieć o tym kombajnie, przybliżyć kilka danych technicznych, otworzyć Wam wyobraźnię na nową technologię, na to wszystko, co się obecnie produkuje, co się obecnie dzieje. Jest to całkowicie nowy kombajn, całkowicie nowa seria. Jako ciekawostkę powiem, że jest to kombajn produkowany w Polsce przez polskich inżynierów, czyli jestem zobowiązany, żeby nieco powiedzieć o tym kombajnie. Mam nadzieję, że wytrzymacie jeszcze kilka minutek ze mną i, i przybliżę Wam kilka istotnych informacji. Jest to całkowicie nowy kombajn, całkowicie nowa seria, tak jak przed chwilą powiedziałem, jest to seria C H, czyli z angielskiego Crossover Harvesting, co na polski przekładając oznacza skrzyżowany zbiór. A dlaczego skrzyżowany zbiór? Jest to kombajn, który łączy tradycyjną technologię omłotu z podwójnym rotorem w systemie Twin Rotors. O co tutaj chodzi? Wszy-, wszystkie takie już duże kombajny są na systemie rotorowym, czy to innych mark, nie tylko jeżeli chodzi o New Hollanda, a niższe marki mają jeszcze ten system taki, e, można powiedzieć, klawiszowy. Chodzi tutaj to o tą, o tą separację ziarna i no, nie da się ukryć, rotory są wydajniejsze, no, jest pewna granica, e, w kombajnach klawiszowych, których no, już się nie da niestety przeskoczyć. Jest to całkowicie nowy kombajn łączący bęben młócący o wymiarach śred-, o średnicy sześciuset siedmiu milimetrów i tysiąc pięćset sześćdziesiąt milimetrów szerokości. Z rotorami, które mamy już na przykład w C R, w C R-ach, czyli w najwyższych modelach, e, kombajnów New Hollanda. Jako drugą ciekawostkę można powiedzieć, że kombajn posiada gabaryty właśnie wspomnianego wcześniej C X sześć dziewięćdziesiąt. Z zewnątrz bardzo ciężko go rozróżnić właśnie od tego kombajnu. Jeżeli chodzi tutaj o atuty, atuty właśnie kombajnu C H, na przykład, e, względem C X, C X sześć dziewięćdziesiąt, to mamy tutaj chociażby silnik F P T, czyli taki, jaki mamy w, w swoim ciągniku w naszym New Hollandzie. Jest to jednostka o dziesięć procent wydajniejsza względem C X sześć dziewięćdziesiąt. Jest to F P T Cursor serii dziewięć, jest to jednostka o mocy trzystu siedemdziesięciu czterech koni mechanicznych, a w C X-ie mamy tych koni trzysta czterdzieści. Jeżeli chodzi o pozostałe jakieś, e, procenty, o pozostałe jakieś tam dane techniczne, atuty, to, e, w C, w C H mamy trzykaskadowy system czyszczenia ziarna, który zwiększa wydajność czyszczenia o jakieś piętnaście procent. New Holland wyróżnia się jeszcze tym, że poprzez zastosowanie rotorów yy, są zredukowane uszkodzenia ziarna względem konkurencji yy, tego samego segmentu o jakieś trzydzieści procent, trzydzieści do trzydziestu pięciu procent, już nie pamiętam dokładnie. Yy, a najważniejszy atut, jeżeli chodzi właśnie o stworzenie tego kombajnu, o osiągnięcie jakiegoś, e, jakiegoś celu, bo wiadomo, stworzenie tego kombajnu było, cel, było jakimś celem, a celem było, żeby ten kombajn, żeby C X miał jeszcze większą wydajność, dlatego stworzono właśnie e, taki kombajn z podwójnym rotorem w tym średnim e, segmencie. I co przez to wszystko osiągnięto? Osiągnięto właśnie to, że względem konwencjonalnego systemu omłotu New Holland może poszczycić się tym, że ma wydajność o dwadzieścia pięć procent większą niż kombajny w tym samym segmencie, czyli można powiedzieć, że jest to dość duża różnica. Jeżeli chodzi o kombajn C H siedem siedemdziesiąt, to, to udowodniono, że ten kombajn jest w stanie zebrać nawet do czterdziestu ton ziarna na godzinę. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Materiał ma ponad dziesięć minut, także powoli będziemy się żegnać, a wiecie, że o kombajnach mógłbym gadać i gadać. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem lub chcecie zasięgnąć bardziej konkretnych informacji, zapraszam Was na stronę New Hollanda lub do skontaktowania się z wybranym przedstawicielem Rajtechu i na pewno zasięgniecie konkretniejszych informacji i odpowiedzi na Wasze wszystkie pytania. Też zapraszam Was na kanał Mateo siedemset osiemdziesiąt. Mam nadzieję, że dobrze pamiętam nazwę kanału. Z tego co pamiętam, również nagrał e, filmik na temat najnowszej e, serii kombajnów New Holland e, C H siedem siedemdziesiąt, także odsyłam również do niego. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeżeli chcesz zostać ze mną na dłużej, zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.